Piłkarze królewskich zapowiadali, 90 minut na Bernabeu potrafi być bardzo długie i rzeczywiście na 100% im się dłużyło po tym, jak nie mieli kompletnie pomysłu na to, jak zaskoczyć Arsenal. Okazało się, że ciągłe wrzutki to troszkę za mało, ale oczywiście dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, bo jednak jest to pewne zaskoczenie, nie? Wśród pewnych rzeczy, co też jest specyficzne, braliśmy pod uwagę to, że jeżeli ktoś ma takie straty odrobić, to właśnie pewnym jest, że będzie to Real Madryt, ale okazało się, że to jednak troszeczkę na wyrost, bardziej Aston Villa, bardziej Borussia Dortmund były bliżej swojego celu, no ale cóż, nastawialiśmy się na pewniaczka w tym zakresie, okazuje się, że nie tym razem, ale inne rzeczy są takie rzeczy, które po prostu są pewne, jak to, że już czekam na półfinały Ligi Mistrzów, albo to, że jak szukam ubezpieczenia, to wjeżdżam w to na rankomat.pl. Bo serio, jak masz OC albo AC do ogarnięcia, to nie ma sensu przepłacać, tracić czasu na latanie po stronach. Na rankomat.pl porównujesz oferty w kilka minut, wybierasz najtańszą albo najlepiej dopasowaną, od razu kupujesz polisę prosto, szybko, online, jeszcze dostajesz cashback. Tak, dobrze słyszysz, w kwietniu do zgarnięcia jest aż 300 zł zwrotu. Kupujesz ubezpieczenie przez mój link, dostajesz SMS-a, podajesz dane i hajsiwo wraca do ciebie. Cashback działa dla osób od 18 do 30 roku życia, więc jeśli się łapiesz, grzech nie skorzystać, bo wiemy, jak wysokie potrafią być ceny ubezpieczeń właśnie dla młodych osób. A najlepsze jest to, że Rankomat to nie tylko AC czy AC, to też ubezpieczenia podróżne, na życie, na mieszkanie, wszystko ogarniesz w jednym miejscu i bez ściemy. Porównywarka pokazuje nie tylko cenę, ale i co dokładnie dostajesz w pakiecie. Masz świetne filtry, pełną kontrolę. Zero papierów, polisa na maila, szybko, wygodnie, bez jakiejkolwiek spiny. Więc jeśli ktoś mnie pyta, jak wybieram ubezpieczenie, to odpowiadam krótko. Wjeżdżam w to i polecam wam zrobić to samo. Link znajdziecie w opisie. Sprawdźcie, porównajcie, zgarnijcie cashback i tylko żałuję, że takiego cashbacku nie miała Barcelona, jak swojego czasu kupowała Dembele. No ale cóż, my lecimy dalej z Ligą Mistrzów, z autem i ze spokojną głową, bo ubezpieczenie ogarnięte. Zacznijmy właśnie od przebiegu tego spotkania, bo mimo wszystko to świadczy o sile Realu Madryt, że nawet nie grając praktycznie nic ciekawego, no umówmy się, w tym meczu, jeżeli chodzi o jakieś zagrożenie pod bramką Rai, to nie było tak, że to był ciągły nacisk, ciągłe tworzenie sobie akcji ze strony królewskiej i tak dalej. To było bardziej, powiedziałbym, nie wiem, granie na alibi, że niby próbujemy trzymać inicjatywę, niby próbujemy się tam dostać, ale tam pomysłu na to, jak zaskoczyć Raję i ekipę z Kiwiorem na czele zaznaczam, defensywy, no to było po prostu jak na lekarstwo jakieś tego typu rzeczy, a pomimo tego, nie wiem jak wy, ale przynajmniej ja i tak drżałem, a już jak padła szybka bramka na 1-1, to już w ogóle mi się pojawiły takie, Boże, żeby nie byli jak te rekiny Ocierający się o ciebie w wodzie i żeby zaraz nie było, że poczują krew i wiadomo, że ruszą po kolejne rzeczy. Okazało się, że był to tylko taki wyjątkowy wystrzał. Zresztą, co tu dużo mówić, to ta bramka Realu padła po ewidentnym błędzie Saliby. To był prezent. Więc Real strzelił bramkę z prezentu i w zasadzie tyle. Naprawdę, jakbyście przejrzeli sobie ten mecz jeszcze jeden raz i jeszcze jeden raz, to nie wiem, czy gdybyśmy zsumowali wszystkie najlepsze sytuacje Realu Madryt w tym spotkaniu, stworzylibyśmy przeświadczenie, że gdyby nawet je wykorzystali, to i tak by doprowadzili chociażby do dogrywki w tym meczu. No szczerze, brzmi to brutalnie, ale umówmy się, tak to wygląda. Brzmi brutalnie, ale brutalna jest też rzeczywistość dla kibica Realu Madryt. Real został zniszczony w tym meczu. Taktycznie, no i tu na pewno trzeba uznać wyższość Artety nad Ancelotti. Ancelotti po meczu pogratulował, powiedział, że życzę Arsenalowi wygrania całych rozgrywek i bardzo to miłe, ale nie zmienia faktu, że młody, no przejechał się. Przejechał się i oczywiście, że Arteta ma do dyspozycji dobry skład, ale przypominam, że cały czas w ataku gra Merino przez kontuzję. Tych kontuzji też trochę jest w jednym i w drugim składzie, więc to akurat warto podkreślić. Ale no, nawet kombinując w ten sposób, Arteta był w stanie nie tylko obronić wynik. On wygrał. On wygrał na wyjeździe z Realem Madryt 2-1 i w tym dwumeczu jest wynik 5-1. To jest deklasacja nie tylko jeżeli chodzi o ten rezultat, ale też jeżeli chodzi o to, co widzimy na boisku. Ja nawet bym zaryzykował takie twierdzenie, ale musiałbym się przyjrzeć jeszcze raz skrótom pierwszego meczu, czego nie zrobiłem. Może ktoś z was to nadrabiał i da znać w komentarzu, że tak naprawdę Real więcej takiego zagrożenia to stworzył sobie w tym pierwszym meczu. Takie mam wrażenie, może przez to, że wczoraj tego było po prostu mało i tak mi się to w głowie wytworzyło, ale naprawdę nie jestem w stanie wymienić wczoraj jakichś takich akcji, że myślę sobie, ależ Arsenalowi się poszczęściło. Druga rzecz jest taka, że oczywiście Arsenal zagrał genialnie w defensywie i tutaj musimy przejść do naszego reprezentanta Jakuba Kiwiora, który jak przeglądam sobie dzisiaj jego oceny, to mamy w ten sposób. London Evening News 8. Tylko Declan Rice wyżej oceniony. Football London 9, tyle samo co Rice, Merino czy David Raya. Goal.com 8, tylko Rice lepszy. Sky Sports 8, tylko Rice dostał punkt wyżej. Wymieniam to nie dlatego, żeby szukać potwierdzenia, bo każdy z nas wczoraj na żywo o tym dyskutował. Genialny mecz, na spokoju i tak dalej. Oczywiście, że lepszy mecz niż Saliba, bo Saliba chociażby popełnił ten katastrofalny błąd prowadzący do bramki na 1-1. Zagrał Jakub Kiwior po prostu jak profesor. I cieszy też to, że właśnie w tak trudnym momencie, kiedy już się zastanawialiśmy nad tym gorszym jego okresem w Arsenalu, kiedy przyszedł Przyszła szansa. Dużo osłabień, jeżeli chodzi o kadrę Arsenalu. Gabriel, no do zastąpienia niezwykle wymagające nazwisko. On wchodzi w jego buty i robi to naprawdę idealnie. No i też wczoraj to gaszenie, ta akcja chociażby, jak też później już Endricka tą główką odprowadzał piłkę do bramkarza. No możemy sobie wymieniać, wymieniać i jeszcze raz wymieniać to, jak żyje z ekipą. Coś pięknego, ale pochwalić należy cały Arsenal, będę to podkreślał, za to, jak oni taktycznie się ustawili. No, nie każdemu się to podobało. Słuchajcie, muszę to przeczytać, bo jest to zabawne. Oczywiście Lucas Vazquez miał szansę milczeć, a zdecydował się mówić. No jego sprawa. Że to trudny moment, próbowali, nie stworzyli tylu szans, ile chcieli. Oczywiście wrócą silniejsi. No cały pakiet dejongizmów tam oczywiście zawarty, ale słuchajcie, powiedział coś takiego, a miał szansę tego nie mówić, naprawdę. Miał szansę milczeć, ale stwierdził, że to chyba dobry pomysł. Wydaje mi się, że nie. Arsenal przyjechał tylko po to, żeby się bronić. Odegrał swoją rolę. W pierwszej połowie nie zrobili prawie nic. W drugiej, gdy naciskaliśmy, wygrali. Jezus, naprawdę to jest taki jeden z top wypowiedzi pomeczowych, które byśmy uznawali właśnie za taką szkodliwą sztampę, szkodliwą dla autora tego tekstu. Wyjaśnię to najprościej jak się da. Arsenal przyjechał, wygrywając u siebie 3-0. Lukasie, wielki żal, że nie otworzyli wrót defensywy i nie stwierdzili za wszelką cenę, panowie, naciskajmy. Pozwólmy tym szybkim zawodnikom jak Vinicius, jak Mbappe penetrować naszą linię defensywną długimi piłkami. No, głupi ten Arteta. Na szczęście jak Lucas Vazquez zostanie, wiecie, <laughs> no nie, no szybko sobie zreflektowałem się, bo nawet jak zostanie trenerem, to wiecie dlaczego on by nie popełnił takiego błędu, jaki Arteta popełnił? Bo nie byłby w stanie w pierwszym meczu wygrać z taką drużyną 3-0. <laughs> Już to możemy ocenić po jego wypowiedziach. No chyba że żartował i nie dodał, że to żart czy coś w tym stylu. No i taki nacisk, że no w drugiej, gdy naciskaliśmy, wygrali. <laughs> To nie wiem, czy na meczykach jest złe tłumaczenie, czy co, no ale taki wniosek, no w drugiej, gdy naciskaliśmy, wygrali, no mordo, źle naciskaliście, muszę ci zaspoilować, coś poszło chyba nie tak w tym wszystkim. No ale wylał żale, tam w ogóle jakieś też były przepychanki, Saki z Carvajalem po meczu, jakieś takie dziwne akcje miały miejsce, co nie zmienia faktu, że był też człowiek w Realu, który wyszedł i jak wiecie, cieszę się zawsze moim niezmiennym szacunkiem i między innymi właśnie dlatego, że wyszedł po meczu i powiedział, że posyłali mnóstwo dośrodkowań i powiedział, ale tam nie było Joselu. Mocna szpileczka, myślę, że również w Ancelottiego, jeżeli mam być szczery, no bo nie zakładam, że oni wbrew Ancelottiemu obrali pomysł na ciągłe bombardowanie piłkami pola karnego Arsenalu. I zamiast dogrywać mnóstwo piłek, powinniśmy grać bardziej zespołowo. Musimy zacząć grać jako drużyna, nie jako indywidualności. Musimy zacząć być szczerzy wobec siebie. A tu z kolei on nie bierze jeńców. Widzicie? Najpierw dostało się taktycznemu obrazowi meczu, teraz się dostało tym wszystkim gwiazdeczkom z przodu.
Można sobie mówić, jedni mówią, że to bardziej Mbappe, inni, że o tym, że o tamtym. Na pewno po prostu powiedział, co sądzi o tym, że brak jest zespołowości, a jak ważna jest zespołowość, widzimy na przykładzie PSG, kiedy te całe ego z tej drużyny odeszło już w pełni. I mówię nie o samym Mbappe, tylko tam to Neymar, Messi, Mbappe, jak to było, to już w ogóle było top, ale już sam Neymar z Mbappe przyczyniali się do tego, że balon ego był tam gigantyczny. Arsenal był od nas lepszy, wygrał, musimy to zaakceptować. Czasami mam wrażenie, że gramy zbyt indywidualnie. Jak chcemy wygrywać, musimy być lepsi, ale też powiedział, że nie mają wątpliwości wobec Carlo Ancelottiego, słuchamy go i robimy na boisku to, co nam każe. No ale wątpliwości co do Carlo Ancelottiego mają między innymi kibice, prasa i ja się zgodzę, że to już raczej pewne. Ancelotti zakończy swoją przygodę z Realem Madryt, ale powtórzę, obrażanie trenera, który jest historią tego klubu, przyczynił się do wygrania wielu trofeów, uważam za totalnie dziecinne. Oczywiście to jest mniejszość kibiców, taka najbardziej wyszczekana, którzy lubią zebrać 14 serduszek i później mają dobry tydzień przez to, jak napiszą z przekleństwem, co myślą o Ancelottim i co ma zrobić z tego klubu. Natomiast rzeczywiście popełnił zbyt dużo błędów. W tym meczu też przegrał już, jak powiedziałem, i na poziomie taktycznym, i pewnie poniekąd może i mentalnym. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale nikt nie wymaże tego, co chłop osiągnął. Czy będzie Xabi Alonso w jego miejsce? No nie wiadomo też, bo ponoć jeszcze rok miałby zostać w Bayerze. Czy Zidane? Ponoć też Zidane niespecjalnie jest chętny. No mówimy oczywiście o plotkach, doniesieniach medialnych. Coś tutaj wczoraj też czytałem, że Klopp mógłby wrócić do trenowania, jeżeli chodziłoby o Real lub reprezentację Brazylii. Oczywiście nie wiemy, bo przerażająca wizja lekko, ale co do Ancelottiego uważam, że jest to ostatni okres jego pracy w Realu. Myślę, że odświeżenie się przyda, że to jest dobra decyzja, ale jednak szacunek temu siwemu brwiarzowi należy się niezmienny. I teraz pewnie oczekiwaliście, że ja tutaj odcinek Real Dziady, że to, że z taką grą, no to w ogóle nikt stopu i nie są w stanie zagrozić nikomu stopu, ale zwariowaliście. Każdy wie, że jak ja teraz 17 kwietnia bym nagrał taki odcinek, to Barcelona dostaje 3 bramki od nich za chwilę i przegrywa. Później Barcelona traci systematycznie punkty w lidze, przegrywa też ligę. Real kończy z dubletem. Ja już za dużo razy się nabrałem, więc powiem wam wprost. Teraz Real Madryt jest podrażniony. Czujecie odwrócenie klątwy, czujcie to. Wyczujcie ten moc. Real jest podrażniony. Real wie, że jedyne, o co może grać, to Puchar Króla, gdzie jest już tylko mecz finałowy i dadzą tam z siebie wszystko. Wyciągną wnioski z meczu Arsenalem, wyciągną wnioski z poprzednich meczów Barcelony. To będzie zupełnie inny mecz w wykonaniu królewskich i pokażą, co potrafią naprawdę. A w La Liga minimalne straty punktów do samego końca. A uskrzydleni zwycięstwem w Pucharze Króla będą w stanie pokonać też Barcelonę na wyjeździe w Barcelonie właśnie, więc tak to widzę. To są rzeczy, na które zwracam uwagę i które uważam warto Warto pamiętać. I nic nie usłyszycie ode mnie negatywnego o ich grze do czasu rozstrzygnięcia wszelkich rozgrywek. Wtedy sobie nagramy. Ale już w tym sezonie raz ten błąd popełniłem, drugi raz nie mam zamiaru. I na tym pozwolę sobie zakończyć temat Realu Madryt. Króciutko jeszcze o drugim półfinale, no bo Barcelona zmierzy się z Interem i wczoraj zapowiedziałem też, że dzisiaj dam odpowiedź na to w odcinku, dlaczego uważam, że to Inter awansuje do finału. I oczywiście nawet nie chodzi tutaj o robienie tego w formie klątwy, ale troszeczkę podtrzymam zdanie, które powiedziałem sobie wczoraj. Tylko króciutko jeszcze o tym meczu. Sporo też kibiców Bayernu skarżyło się na to, w jaki sposób Bawarczycy wczoraj grali. No nie tylko wczoraj, ogólnie tych skarg trochę jest. Ja rzeczywiście większość meczu oglądałem Realu, przełączałem tylko fragmenty, później oczywiście skróty obejrzane, no ale to jest coś innego i rzeczywiście powiem wam, trochę nie rozumiałem momentami strasznie dużej dziury w środku pola, jeżeli chodzi o Bayern. To już była końcowa faza meczu, rozumiem, ale nie rozumiem, że jak w Ekstraklasie wszyscy idą do przodu i czekają na wrzutkę. Naprawdę. To nie tak moim zdaniem powinno wyglądać jakoś sensownie. Szkoda, że zabrakło tej dogrywki, no bo jeszcze jakby wymęczyła się jedna, druga drużyna, to byłoby dobrze w kontekście półfinałów, no bo teraz te mecze co 3 dni i tak dalej, wiadomo. No ostatecznie awansował Inter. Tam były zarzuty, już dzisiaj czytam w niemieckiej prasie, że Lautaro Martinez zagrał piłkę ręką. No nie wiem, dla mnie to jest trochę naciągane, ale nie pokazano tego z żadnej kamery. Te zdjęcia traktuję jako żart, które są przy tym poście dodane, że tam, bo to można w takim zdjęciem uznać, że dotknął albo że nie dotknął. Na powtórkach nikt na to nie zwracał w zasadzie uwagi, na żywo ja też tego nie zauważyłem, więc już bym tutaj nie przesadzał. Tym bardziej, że no trzeba też umieć odpadać, myślę, z klasą i zobaczymy, czy w Bayernie czekają nas jakieś zmiany. Ja myślę, że jeżeli chodzi o trenera, to nie wydaje mi się, że jednak jeszcze dostanie szansę poprawienia tego, co zaczął. Też trochę tych problemów zdrowotnych się przytrafiło. Oczywiście to może być wina sztabu, znowu różnie może być, ale tak czy owak. No ale dlaczego Inter ma awansować z Barceloną? Trochę nawiążę do tego, co mówiłem wczoraj. Ja się obawiam, że do tego 30 kwietnia, bo wtedy są chyba te pierwsze mecze półfinałowe, Barcelona nie dotrwa w tym składzie kadrowym. Tak, jestem pesymistą, tak, zgadza się. Uważam, że wypadną jeszcze jacyś zawodnicy. Nie wiem, po prostu to natężenie meczów jest chore, a kadra nie na tyle szeroka, żeby walczyć, uważam, na trzech frontach, więc to jest powód, dla którego tak myślę. Czy to byłby Inter, czy Bayern, uważam, te same byłyby przewidywania, no ale Inter wydaje się, że rzeczywiście ma trochę mniej problemów zdrowotnych, mimo wszystko, nawet jeżeli tam pojedyncze się zdarzają, to ta kadra jest bardziej wyrównana, więcej spokoju mają w Serie A, mogą troszeczkę tam, będą rotować siłami, zwłaszcza że jeszcze parę kolejek zostało. No i to jest taki ogólny obraz, dlaczego jestem pesymistą. A poza tym, jakbym powiedział odwrotnie, no to znowu mówię, klątwa i po co to komu. Tak to widzę po wczorajszych półfinałach, a w zasadzie ćwierćfinałach. Dajcie znać, co wy sądzicie i mówię, bez klątwienia za dużego z mojej strony dzisiaj trzymam konie na wodzy i jeszcze zdążymy sobie odpalić działa, mam nadzieję, w tym sezonie. Widzimy się w komentarzach. Przypominam też o ofercie Rankomatu i cashback 300 zł dla osób pomiędzy 18 a 30 rokiem życia. Widzimy się w komentarzach. Pa, pa.